Cześć, zapraszam Was na Poleślajki Książkowe. Dzisiaj będzie o tej książce. Książce, która jest idealna na jesienne i zimowe wieczory. Zapraszam do odcinka. Słuchajcie, jak w ogóle trafiłem na tą książkę, którą tu widzicie. Autorem jest Marcin Andrzejewski, którego poznałem w trakcie takiej rozmowy o kryminałach w wywiadzie, no bardziej rozmowie Radia Łódź. Byłem jednym tam z zaproszonych gości i rozmowa toczyła się na temat kryminałów. Zostałem tam zaproszony z tego względu, że oprowadzam razem ze znajomą Pauliną Sygułą-Kraszewską, którą pozdrawiam w ogóle z tego miejsca, spacery kryminalne po Łodzi. No i tam zostaliśmy zaproszeni, taka wiecie, gadka, przyjemna rozmowa, wymiana poglądów. I tam jednym z gości właśnie tych zaproszonych był Marcin Andrzejewski. Okazało się, że jest autorem tej książki Tramwaj Tanfaniego, która, i tu uwaga, nie jest za duży spoiler, opiera się tak właściwie nie tyle, użycza sobie dużo tła historycznego i faktycznych wydarzeń, które działy się w Łodzi w przełomie na początku XX wieku, na tym przełomie XIX-XX wieku, w Łodzi robotniczej w czasach 1905-1907, kiedy to miasto Łódź jest miastem niespokojnym, znajduje się pod carskim zaborem, czyli dokładniej rosyjskim, i ma tu miejsce zabójstwo. I nie jest to nic niezwykłego. Zabójstwo jednego z fabrykantów, dokładniej pana Kunicera. Nie jest to za duży spoiler i akcja dzieje się wokół tego. Wykorzystywałem właśnie tą książkę do jednego z moich spacerów na ulicy Piotrkowskiej, Piotrkowska Nawrot, gdzie faktycznie doszło do tego wydarzenia. I sytuacja jest tak opisana, jak mogła wyglądać. Więc posłużyłem się opisem tej sytuacji w trakcie spaceru, który oprowadzałem, przytaczając tą książkę. No i wypadałoby w końcu takową książkę przeczytać, prawda, że idealnie w końcu oddawała klimat tego jednego wydarzenia, co już było pierwszym powodem, żeby po nią sięgnąć. Taki drugi powód przekonało mnie to, że Pan Marcin Andrzejewski okazał się sympatycznym jegomościem, sympatycznym autorem. I no tak stwierdziłem, no tak, akcja się dzieje w Łodzi, kryminał, sięgam. Zobaczymy, co tam ciekawego jest. Okazało się, że oj, coś wspaniałego. Te szczegóły, te detale, które można odnaleźć w przestrzeni miejskiej, to jest zwłaszcza gratka dla fanów, miłośników Łodzi. Tej Łodzi z przełomu, tych przełomów wieku XIX-XX, z Łodzi robotniczej, rewolucji łódzkiej, niektórzy mówią powstania łódzkiego, rewolucji robotniczej, bo te budynki jeszcze stoją. To jest najlepsze, że większość z nich stoi. Miejsca i można się po prostu zabrać na taki spacer, zrobić sobie śladem bohaterów książki. No, świetne, świetne. Klimat 100% jest oddany. No, jak to pokazać, że klimat jest książki oddany? No, że tak jest, no, że jest po prostu, och, można by nożem kroić, jeść, jakby to był tort i nadal by człowiek był nienasycony. Coś wspaniałego. Dobrze, ile razy już padło to wspaniałego, to za dużo. Książka przenosi nas do świata tej właśnie Łodzi. Mamy tam detektywa, któremu jest zlecone prowadzenie śledztwa. Tutaj też jeszcze nie ma za dużego spoilera. No i kręci się to wszystko. Poznajemy historyczne postacie, co jest też genialne. Tło tych wydarzeń ubarwione i no dajemy się wodzić za nos, jak to w kryminałach bywa. Tylko że tutaj mamy akurat świetne tło. Czy książka ma minusy? Szczerze nie dostrzegłem minusów tutaj. To zaznaczam, książka pewnie nie jest dla wszystkich, no bo jeśli ktoś nie lubi fabularyzowanych książek o Łodzi, to sądzę, że może się nie przekonać, ale i tak nadal warto sięgnąć. Tutaj jest to takie moje subiektywne zdanie, więc nie znajdziecie za dużo minusów, moim zdaniem, jeśli są w ogóle jakoweś i takoweś. A są, że nie ma kolejnej części w takim klimacie. No to może tyle. Ale ogólnie polecam gorąco, z całego serducha. Och, aż naprawdę Uczta literacka. Co pozostaje mi Wam polecić? Takową książkę można sobie wypożyczyć, jest jeszcze do nabycia z tego, co się orientuję, nie? To od razu mówię te tutaj recenzje, opinie, ukośnik opinie, moje subiektywne opinie, recenzje, które Wam tutaj polecam, lajki książkowe nie są sponsorowane. Ja to sobie taką książkę nabywam, czytam i wyrabiam sobie zdanie, czy warto, a może nie warto. Jak na razie widzicie, że warto, także nie pozostaje mi nic innego, jak polecić Wam owy zakup, wypożyczenie, zrobienie sobie herbatki, usiąść w wygodnym miejscu, położyć się, jeśli macie takowe miejsce, zamknąć okno, bo jest szaro, buro i ponuro, i żebyście oddali się takowej wspaniałej lekturze. Chętnie dowiem się, czy już ją czytaliście. Możecie wyrazić swoje opinie w komentarzach, czy też może w ogóle lubicie takie książki kryminalne. Oczywiście zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu oraz na moje pozostałe social media. Cześć!